Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, tak dalej jesteśmy w Forcie Pinta, ponieważ wykonujemy zadanie u Jamesa związane ze skarbem. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to ten oto piękniś jest to, słuchajcie, e, Per-, Petra? Nie Petra, e, Erinis, tak, Erinis i w ogóle, słuchajcie, nie zapomniałam, widzicie, zapomniałam dać, że, e, wiecie, pół płci zapomniałam jej nadać. Ale tak, słuchajcie, jest to Erinis, ona była dostępna w tamtym roku, tak, w tamtym roku z Petrą i są to konie, które są stworzone z kamieni runicznych. I słuchajcie, z nim, z nią oczywiście mam tutaj, widzicie, zwierzaczka, czyli mamy króliczka pięknego. I słuchajcie, całe wyposażenie jest dostępne w sklepie globalnym, więc lecimy już szybciutko tutaj z zadankiem, czyli mamy ostatni kawałek mapy. Dalej przeszukuję Jorvik, Jorvikpedię i próbuję się więcej dowiedzieć o ostatnim kawałku mapy. Jestem prawie pewien, że jest w miasteczku Srebrnej Polany. E, Washington, syn Mississippi, zostawił wszystko, co miał mieszkańcom Jorvik. O wszystkie jego posiadłości dba radny ze Srebrnej Polany. Ostatni kawałek mapy. Okej, czyli słuchajcie, musimy lecieć do miasteczka Srebrnej Polany. Wydaje mi się, że po prostu polecimy szybkim transportem. Będzie, słuchajcie, szybciej, o wiele szybciej. Czyli tak, miasteczko Srebrnej Polany szukamy, mamy tutaj. I lecimy do burmistrza, do burmistrza, przepraszam, do radnego, u którego ostatnio załatwialiśmy, słuchajcie, sprawę związaną z harfą Aiden. I dzięki jego kontaktom tak naprawdę udało nam się wykonać to zadanie, czyli dojechać do Jorvik, do muzeum i kustosz nam podarował na jeden dzień do zwrotu, e, harfę Aiden, ale oczywiście za daleko poleciałam. Ale żem poleciała, no super poleciałam. Okej. A w sumie nie pokazałam wam, jak ten piękniś wygląda właśnie bez magicznej otoczki, więc wygląda równie prześlicznie, a w sumie niech zostanie na razie tak. Ach tak, Washington Jonas zostawił nam wszystko, co miał. Stary kawałek mapy musi być w archiwach. Archiwów nie ma już w Srebrnej Polanie, co jak na ironię stało się głównie przez Washingtona Jonesa. Był zapalonym kolekcjonerem prawie wszystkiego. Kiedy zaczęliśmy archiwizować jego kolekcję, wypełniła całą piwnicę ratusza. Na dłuższą metę to było bardzo niepraktyczne, więc wszystko zostało przeniesione do Jodłowego Gaju. Jedź tam i porozmawiaj z moim kolegą, na pewno będzie o tym wiedział. Dobra, czyli teraz słuchajcie, lecimy do Jodłowego Gaju. I słuchajcie, przy okazji piszcie mi, czy macie na przykład właśnie tego pięknisia, czyli Erinis, albo Petrę. Petra jest, e, bardziej przypomina kamień. Jest, słuchajcie, ym, zielona i słuchamy, słuchamy, szukamy wioska Jodłowy Gaj. I słuchajcie, lecimy. Mam nadzieję, że nam się uda znaleźć tą mapę.
i odkryć skarb, chociaż z tego, co już zauważyliście, y, mamy y, na cztery części już tą mapę. Y, jakby w sensie cztery osoby chcą coś od tej mapy. Ok, i mamy teraz tutaj pan Franklin. Dzień dobry, Paulina. Kolekcja Washingtona Jonesa. Tak, była tu przechowywana, ale już jej tu nie ma. Kolekcja Washingtona Jonesa była tak duża, że byliśmy zmuszeni do wynajęcia miejsca w starej kopalni niedaleko. Było w niej mnóstwo niewykorzystanego miejsca. Teraz jest zamknięta, a na dodatek wiosną była wielka powódź, więc nie wiem, co się stało z kolekcją. Jeśli będziesz mieć szczęście, może stary kawałek mapy nadal tam będzie. Powinnaś tam pojechać i się rozejrzeć. Powodzenia. Okej, czyli jak widzimy, jak zwykle pod górkę. Ym, cała kolekcja przechowywana jest aktualnie w, ale chwila, to gdzie jest przechowywana? W Moorland? Tak! Nie. Przepraszam, tu jest Moorland, czyli to jest tutaj, okej. Więc słuchajcie, cała kolekcja jest przechowywana w jakiejś jaskini. Dodatkowo były ulewy i niestety cała kolekcja najprawdopodobniej została zniszczona, więc tak naprawdę nie mamy stuprocentowej pewności, że akurat mapa została, słuchajcie, uratowana. Ale teraz tak zdałam sobie sprawę, gdzie jedziemy i wiem, gdzie to jest. Na szczęście. I tam w sumie nigdy nie mieliśmy żadnego zadanka, więc fajnie jak się okaże, że coś tam będziemy mieć. Więc wydaje mi się, że pojadę sobie tutaj na skróty, ale nie wiem, czy to takie dokładne skróty, więc chyba nie. O, widzicie tutaj ten budynek. To jest właśnie, słuchajcie, to miejsce, tylko teraz musimy się tam dostać. Um, wydaje mi się, że tutaj musimy jechać, tak? Chyba tak, mamy szyby kolejowe, kolejowe. No szyny, takie tory, po, czy, po których jeździły pewnie wagony. Nie znalazłaś nic interesującego. Ok, czyli wszystko tak naprawdę zostało na wierzchu. Nie ma tutaj też nic. Tu też niestety. Też. Głęboko w archiwach warunki spełnione. Mamy kawałek, kawałek mapy skarbów. Ok, czyli teraz sprawdzamy. W ogóle przez przypadek sobie zaznaczyłam i tak, musimy, słuchajcie, wrócić do radnego, czyli do pana Franklina w Jodłowym Gaju. Więc słuchajcie, ja już wam to przyspieszę i widzimy się na miejscu. Ok, i słuchajcie, jesteśmy już w Jodłowym Gaju. Lecimy, słuchajcie, tutaj, czyli do pana Franklina.
Spójrz na to, mamy tu stary kawałek mapy. Ten kawałek mapy należy do wszystkich mieszkańców Jorvik, więc nie mogę ci tak po prostu dać. Jeśli chcesz ten kawałek mapy, będziesz musiała podzielić się skarbem z mieszkańcami Jorvik. Potrzebujemy każdego szylinga na budowę nowych dróg i boksów. Weź ostatni kawałek mapy do Fortu Pinta. No to James, słuchajcie, się chyba nie za bardzo ucieszy, że wszystko należy do, nie do Fortu Pinta, nawet nie do niego, tylko do wszystkich w Jorviku. Wydaje mi się, że nie za bardzo będzie mu się to, słuchajcie, widzieć. Ale no niestety tak to się, słuchajcie, chyba skończy, że nikt nic nie dostanie, bo tego skarbu nie będzie. Takie mam dziwne przeczucia, ale mogę się mylić. Więc lecimy do Jamesa. I lecimy tu. Co powiesz? Bum, nie znowu, to też pójdziesz z twojego udziału, Paulina. Nigdy nie będziesz dobrą bizneswoman. E, cała mapa.
Jag kan inte
Jak te kawałki mają do siebie pasować? Może tak. Nie, może gdyby odwrócić w ten sposób, nie? Wróć jutro, Paulina, to może długo potrwać. Dobra, słuchajcie, czyli nie mamy tutaj technicznie już zadanka, ale biorąc pod uwagę, że ten filmik byłby bardzo, bardzo, bardzo krótki, to wiem, gdzie polecimy. Technicznie zrobiłam już tu zadania wszystkie, ale mamy jeszcze tutaj pewną małpkę. Czyli mamy Isabel Fig. Złotko, mam całkowicie, absolutnie najlepszy pomysł na świecie. Co powiesz, że nauczę, że nauczę cię podstawowych rzeczy z życia magika ulicznego? Co powiesz? Wiedziałam, że to wspaniały pomysł. Złotko, to będą najlepsze dni twojego życia. Zaczniesz od nauki, jak porządnie obchodzić się z talią kart, bo widzisz, talia kart to najważniejsza i najbardziej pożądana rzecz, jakiej potrzebuje magik uliczny. Pasuje wszędzie, super łatwa do zabrania i możesz z nią naprawdę dużo zrobić. Okej, serduszko, mam talię tutaj. Pierwszy krok to... Nie, moje karty, porwał je wiatr. Powinnam trzymać je mocniej, w końcu Fort Pinta to kurort nadmorski. Możesz je zebrać? Bo dam c, badum c, jak słodka i dobra jesteś, złotko. Dzięki bardzo, cmok, cmok. Okej. Czyli y, tak, y, zbieramy karty. Ciekawi mnie, czy będziemy musieli ją zaprowadzić, słuchajcie, do Idrisa, ale tego się dowiemy pewnie za niedługo. Okej, gdzie jeszcze? E, tu. Tu. Ile jest? pięć na... Ojejku, to dużo. sześć, siedem. Dużo kart. siedem. Tu jest ósma. Dobra, dziewiąta, dziesiąta. I jeszcze potrzebuję dwóch, których w ogóle nie widzę. Nie podoba mi się to, ale z tego co widzę, musimy po prostu... Chwila. Tu jest jedna.
Dobra, a gdzie jest druga? Technicznie gdzieś tu. A, widzicie? Ja już chciałam lecieć nie wiadomo gdzie. Życie to as, warunki spełnione. Dobra, lecimy. Dziękuję ci bardzo, nie masz nawet pojęcia, że ocaliłaś moje życie, aniele. Zastanawiasz się, dlaczego cały czas mówię cmok, cmok? Ha, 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 jesteś taka słodka, serduszko. Chcę pokazać tylko moje ciepłe uczucia. Zazwyczaj mówię cmok, cmok, cmok wszystkim przyjaciołom. Okej, mój zacny diamencie, nauczę cię krótkiej sztuczki z kartami. Najpierw musisz pozwolić osobie, przed którą wykonasz sztuczkę, aby wybrała jedną z kart z talii. Teraz nadchodzi sztuczka. Pozwalasz, aby ta osoba wzięła kartę, aby ją zapamiętać. Upewnij się, że kiedy z nią rozmawiasz, równocześnie odwrócisz talię kart, które natrzymasz w ręce. O tak. Kiedy osoba zwraca ci kartę do talii, będzie ona jako jedyna odwrócona i łatwo ją od-, będzie odróżnić. Sprytne, co? Aby jeszcze bardziej zwieść osobę, mówią, mówią zazwyczaj małe zaklęcie czy coś podobnego. Ha, ha, ha. Mój mały diamencie, na pewno sobie poradzisz. Na początku wydaje się to skomplikowane. Proszę, weź talię kart i spróbuj. Okej, to chyba musimy zejść. Talia kart. Wykonywanie sztuczki magicznej. Sztuczka nie udała się. Okej, trzy razy trzeba. Wykonałaś sztuczkę naprawdę rewelacyjnie. Wow, dobra robota, złotko. Może ty i Raven Eye zastanowicie się nad karierą magików ulicznych. Może złoci magicy? Wyobraź sobie, jak ty, jaki tytuł możesz otrzymać, serduszko. Okej. Moje złotko, czy mogę po- powierzyć ci sekret? Wiesz, taki między nami magikami? Jesteś przecież magikiem, ponieważ pokazałam ci sztuczkę z talią kart. Pomyślałam, że zorganizować przed, pomyślałam, żeby zorganizować przedstawienie tutaj w Forcie Pinta. Byłoby całkowicie fantastycznie. Haha, jesteś taka słodka, serduszko, ale oczywiste jest, że musisz posiadać jedno z tych okropnie nudnych pozwoleń, aby zorganizować magiczne przedstawienie. Przysięgam ci całkowicie, serio, że jeśli byłabym wielkim Idrisem, to nie potrzebowałabym żadnego pozwolenia. Najwyraźniej to James powinien otrzymać aplikację za, z opłatą za organizację całego show. Wiesz to to, James? Słodko, uwielbiam cię. Co bym zrobiła, gdybym cię tutaj nie spotkała? Byłabym całkowicie, absolutnie i prawdziwie zgubiona. Złotko, możesz wziąć ze sobą tę kopertę z pieniędzmi i aplikację do Jamesa? Dzięki bardzo, serduszko. Cmok, cmok. Dobra, czyli będzie występ magiczny w Forcie Pinta. Ale lecimy najpierw zawieść y, aplikację.
Dobra, jest. Aha, użyj, użyj. Użyj koperty. Nawet magik potrzebuje pozwolenia. Aplikacja o magicznym show? Hmm, wszyscy kochają magię. Hmm, magiczne przedstawienie przyciągnie więcej turystów. Ludzie kochają magię. Oczywiste jest, że musi zrobić to przedstawienie. Więcej turystów, więcej profitów dla mnie. To zrekompensuje mi sytuację ze złodziejem. Pojedziesz do niej z pozwoleniem? W drogę. No, wiadomo było, że się zgodzi. Bo jak dobrze, słuchajcie, pamiętamy, ta małpka zwinęła mu portfel. Więc okej, tu masz pozwolenie. Jaka jesteś słodka, serduszko, i jak szybko ci poszło. Teraz, kiedy mam pozwolenie, mogę zacząć przygotowywać przedstawienie. Teraz, kiedy mam to cudowne zezwolenie, mogę wreszcie zacząć przygotowania do mojego przedstawienia. Proszę, powiedz, że mi pomożesz. Czy nie muszę cię nawet pytać, złotko, prawda? Przecież to raczej oczywiste, że chcesz pomóc, prawda? Chcesz? Haha, jakim słodziutkim serduszkiem jesteś. Złotko, możesz zbierzesz ze mną uroczego, puchatego i przesłodkiego Raven Eye na pocztę w Srebrnej Polanie i odbierzesz dla mnie przesyłkę? Super! Cmok, cmok. Okej, czyli wydaje mi się, że lecimy szybkim transportem, bo będzie, słuchajcie, szybciej. I mamy yy, Srebrna Polana, miasteczko. Więc fajnie, słuchajcie, dzisiaj do, udało nam się znaleźć wszystkie elementy mapy i organizujemy teraz magiczne przedstawienie w Srebrnej Polanie, w Srebrnej Polanie, w Forcie Pinta, ale musimy lecieć do Srebrnej Polany, aby odebrać paczkę, która będzie tutaj. Hej Paulina, co tam? Jak mogę ci dziś pomóc? Paczki dla Isabel Fig? Poczekaj chwilę, muszę poszukać. Fig, Fig, Fig. Tu, tutaj mam przesyłkę dla Izabeli Fig. Jak dobrze, że przyszłaś ode- odebrać tę przesyłkę. Kierowcy ciężarówek dostawczych nie są zbyt ostrożni, szczególnie na drodze do Fortu Pinta. James cały czas ma z nimi problemy. Ale oto twoja paczka dla Isabel Fig. Mam nadzieję, że nie będziesz miała problemów po drodze. Dobra, więc mamy, jak widzicie, dwa. Mogę szybciej jechać? Nie mogę bardzo szybko jechać, ale mogę na szczęście szybko jechać. I na spokojnie lecimy do Fortu Pinta. Wolę lecieć, słuchajcie, szybkim transportem, bo słuchajcie, tak jest szybciej po prostu, a nie, że będę musiała wam, słuchajcie, przycinać co chwilę filmik, że no lecimy tu, no lecimy tam. Ale okej, jesteśmy w forcie i nie tu. Eee, to gdzie? Chyba tu. A, tu coś się ciekawego dzieje, więc chyba tu. Okej, paczka.
I mamy paczuszki. Oto jesteś, Złotko, jesteś tak bardzo słodka, że przyjechałaś i przywiozłaś mi paczkę. Dobra. Okej, Złotko, przed nami bardzo dużo pracy. Proszę, powiedz, czy naprawdę chcesz mi pomagać? Jesteś takim słodkim złotkiem cukiereczku, to naprawdę niesamowite. Dziękuję ci bardzo. Będę potrzebować pomocy z przygotowaniem niektórych sztuczek magicznych. Dzięki temu turyści zobaczą najlepsze przedstawienie w historii. To musi być coś fantastycznego. Co powiesz, Złotko? Dokładnie, to fajerwerki i sztuczne ognie. Kto nie kocha pokazu fajerwerków? Złotko, czy możesz być tak słodka i napełnić te rakiety specjalnym prochem do fajerwerków? Dziękuję ci, moja słodka. Dobra, czyli musimy napełnić specjalnym proszkiem. Więc muszę chyba w ten sposób, słuchajcie. Dobra. Okej, mam fajerwerki. Co teraz? Będzie po prostu idealnie, słodko. Mój specjalny proch dla... da nam najpiękniejsze fajerwerki. Złotko, bardzo ważne, żebyś posłuchała mnie uważnie. Odpalenie kilku fajerwerków naraz nie jest magiczną sztuczką, ale nie każdy potrafi to zrobić. Co musimy zrobić, to związać wszystkie ląty razem, aby stały się jednym wielkim zapalnikiem. Oznacza to, że będziemy musiały wtedy odpalić tylko jeden lot, aby wszystkie fajerwerki wystrzeliły w jedno. Jak odpalimy je, aby nikt nie widział? Haha, moje słodkie serduszko, wkrótce się dowiesz, wkrótce. Pomożesz związać mi wszystkie loty? Dziękuję bardzo, słodkości. Dobra, czyli muszę te jakoś... Takoś? Okej. Mamy to. Wygląda cudownie, słodkie jabł-, jabłuszko. Musimy tylko ukryć fajerwerki. Zobacz tutaj. Hmm, potrzebujemy ustawić tutaj beczki jako dekorację, a przy okazji schowamy za, za nimi rekwizyty. Ha, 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 jaka jesteś słodka, że mi pomagasz. Jesteś radosnym promykiem słońca na mym niebie. Ustawisz te beczki na scenie tak, żebyśmy mogły ukryć fajerwerki za nimi? Złotko, czuję, że będzie perfekcyjnie. Dobra. Czyli musimy, słuchajcie, tu poustawiać te beczki. Dobra, mamy beczki. Złotko, przecież to totalna perfekcja, absolutnie fantastycznie. Ach, mój Boże, zapomniałam, haha, musimy poinformować ludzi o magicznym przedstawieniu. Jaki jest najlepszy sposób, żeby kogoś poinformować? Reklama, mówisz? Haha, ależ to oczywiste. Nie myślałam o tym. W jednej chwili wyczaruję kilka ulotek, które będziesz mogła rozdzielić. Abracadabra, hokus pokus, tada. Haha, jakim słodkim serduszkiem jesteś, ale wiesz, że nie potrafię czarować. Podzielę się z tobą moim sekretem. Mam te fantastyczne ulotki reklamowe od zeszłego tygodnia, ale zrobiłam tę małą sztuczkę, żebyś pomyślała, że jestem magikiem. Czy będziesz tak słodka i zajmiesz się dystrybucją ulotek, tak aby każdy w Forcie Pinta dowiedział się o fantastycznym show?
Jesteś przesłodkim cukiereczkiem. Dzięki bardzo, cmok, cmok. Okej, więc słuchajcie, musimy porozwieszać wszystkie ulotki. Na Jamesie? Pokaz magiczny, ekscytujące. Okej. Tu gdzieś? Nie, tu. Uwielbiam magię. Super, oczywiście, że dam moim klientom. Uwielbiam magię. Super, oczywiście, że dam to moim klientom. Ok, więc słuchajcie, wracamy tutaj szybko do niej. Super, ciągle jest więcej do zrobienia przed jutrzejszym przedstawieniem, dlatego upewnij się, że wyśpisz się porządnie. Obiecaj mój cukiereczku, gwarantuję, że nie chcesz przegapić mojego show. Okej, więc słuchajcie, lecimy z dalszymi zadankami. Tutaj jesteś, Złotko, jeśli mam być całkowicie szczera, to czekałam na ciebie i Raven Eye. Dziś jest mój wielki dzień, dziś odbędzie się mój fantastyczny show. Tada! Złotko, całkowicie zapomniałam cię zapytać, co powiesz na to, żeby wystąpić w moim przedstawieniu jako asystentka? Co powiesz? Okej, więc będziemy asystować Isabel przy magicznych sztuczkach, czyli naciskamy tak. Ha, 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 jesteś, jaka słodka jesteś. Wiedziałam, że powiesz tak. Złotko, jesteś gotowa? Czas na początek mojego. Wybacz, miałam na myśli naszego fantastycznego show. Okej. Eee, to co? Nie no, chyba nie na koniu mam podejść. Teraz w sumie nie wiem. E, piękne panie, przystojni panowie, witajcie na naszym fantastycznym show. Za chwilę na scenie pojawi się moja cudowna asystentka Paulina wraz ze swoim dzielnym rumakiem Raven Eye, czyli jednak z koniem, którzy wykonują skomplikowane sztuczki. Psst, pokaż sztuczkę z, kar z kartami, której cię nauczyłam. Na pewno ci się uda, Złotko, wierzę w ciebie. E, e, to do niej chyba, tak? E, a nie, tu. Dobra. Wykonałaś sztuczkę naprawdę rewelacyjnie. Okej. Fantastycznie, całkowita magia. Co za przedstawienie. Psst, dobra robota, Złotko, masz to we krwi.
Złotko, byłaś całkowicie fantastyczna, jestem z ciebie taka dumna. Teraz nadszedł czas na moją magiczną sztuczkę z fajerwerkami. Cudownie, pa-, cudowne panie i wspaniali panowie, czy sztuczka, którą wykonała moja asystentka, nie była cudowna? Następną magiczną podróż zabiorę państwa ja i jedyna niepowtarzalna Isabel Figg. Będzie do podróży... To chyba. Będzie to podróż na koniec świata z wielkim hukiem. W słodkości pomożesz mi odpalić te loty, a ja w tym czasie zajmę publiczność. Złotko, jesteś niesamowita, naprawdę najlepsza. Okej. <laughs> Okay. No fajnie to wygląda. Dobra. No. O nie. Coś mi się błąd wkradł, słuchajcie. Dobra, jest. Dziękuję ci bardzo, publiczność oszalała na punkcie fajerwerków. Nigdy nie udałoby mi się tego zrobić, gdyby nie ty. Jestem całkowicie oszołomiona, mogłabym góry teraz przenosić. Nie jesteś zadowolona, co za przedstawienie razem zrobiłyśmy? Zazwyczaj to Diggory biega z moim kapeluszem i zbiera pieniądze od osób, które chcą zapłacić za show, ale może dzisiaj to ty zrobisz? Haha, jesteś taka słodka, serduszko, nie jest to takie trudne. Musisz tylko podejść do koła i zebrać pieniądze od publiczności. Eee, Okej. Co za wspaniały występ. Okej. Dobra. Ej, zobaczcie. Oni tu stoją i tu. <laughs> No nie. Dobra. Oj, jak dużo pieniędzy zebrałaś. Kto by pomyślał, widziałeś, widziałeś Diggory? Przez wiele miesięcy będziesz zajadał tylko najlepsze banany. Jeśli chcesz, możesz zatrzymać kapelusz. Mam już taki, dlatego nie potrzebuję drugiego. O, mamy kapelusz. Zmieniam kapelusz. Nie, wyglądam w tym dobrze. Chociaż. Ja mam większy. Nie, takie same. Złotko, jestem całkowicie oszołomiona, tak bardzo szczęśliwa. Turyści w Forcie Pinta po prostu zakochali się w naszym przedstawieniu. Byłaś fantastyczna, serduszko. Masz w sobie magię. Okej, Złotko, po każdym fantastycznym show nadchodzi mniej przyjemna część. Trzeba posprzątać i spakować rzeczy. Wiem, że jest to trochę męczące, ale jeśli mi pomożesz, poradzimy sobie z tym mega szybko. Nie możesz zostawić żadnych śladów naszej magii. Jaka jesteś słodka, serduszko, że chcesz mi pomóc. Wystarczy tylko pozbierać materiały i resztki fajerwerków do tego drewnianego pudełka. Dzięki bardzo, cmok, cmok. Dobra. Okej. I tu.
Dobra, posprzątane. Uff, udało się, wszystko wyczyszczone. Dzięki bardzo. Złotko, dziękuję bardzo za twoją pomoc. Jestem całkowicie i absolutnie wdzięczna, że, ci po-, że cię poznałam. Jestem też zaszczycona, że mogłam spotkać twojego niesamowitego przyjaciela Raven Eye. Chętnie zostałabym dłużej, ale jeśli mam szansę na zaprezentowanie się przed wielkim Idrisem, muszę ciężko pracować, ale ty i ja na pewno jeszcze się spotkamy. Dziękuję ci za pomoc, Złotko. Przygotowałam dla ciebie prezent. Będzie idealny. Proszę bardzo. O, ładne. Będziemy jak ona wyglądać. Strój estradowy, który możesz nosić w trakcie występu w J C P. Jako czarownica, magik lub po prostu na co dzień. Super leży. Złotko, teraz naprawdę muszę już iść. Cmok, cmok. Buch, nie ma. Pokaż, poka, poka, poka. O matko! No wyglądamy z... Ej, chwila. Jakby był ciemniejszy, to by pasowało, nie? Ale tak, kochani, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, bo w tym momencie, słuchajcie, kończymy. I jak widzicie, udało nam się troszkę zadanek pobocznych zrobić. W następnym filmiku wydaje mi się, że pójdziemy tutaj do Jamesa i zrobimy tą mapę w końcu. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć do naszej wspaniałej rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!